Hej, Tom, robisz wiosenne porządki?
Ha! Way!
Haha, to bardzo wyjątkowy sposób na sprzątanie.
Yay!
O, cześć, Gary. O nie, wyglądasz na smutnego. Zobaczyłeś coś strasznego? Wiatr porozrzucał śmieci do kanału?
Ah.
Ulice też są w śmieciach? Tom, myślisz, że mógłbyś pomóc naszemu przyjacielowi?
Mm-hmm. Mabasa.
Doskonale, zobaczymy, co wymyślisz.
Mm.
Tylko spójrzcie na to, super odkurzacz!
Ho ho ho.
Jedźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak działa. Okej, wypróbuj go, Gary. Wow, jest jeszcze lepszy niż myślałem.
What the?
Ho, ho! Tom, jesteś geniuszem wynalazku. Gary, chyba Tom chce ci coś powiedzieć. Gary, Gary, powinieneś trochę zwolnić. Muszę przyznać, że uporałeś się z tym w mgnieniu oka. Ale Gary, to nie były śmieci.
Ooh. Oh.
Wszystko okej, Tom?
Bab blab.
Gary, naprawdę powinieneś posłuchać się Toma. Hej, chłopaki! Gary, posłuchaj. Musisz wyłączyć ten super odkurzacz. Gary, ostrożnie! To nie zapowiada się dobrze. Czuję nadchodzące kłopoty.
Huh.
I co teraz zrobimy, Tom? Co zrobisz, żeby powstrzymać superodkurzacz?
Hey, hey. Total sto.
Okej, zobaczymy, co wymyślisz tym razem. Armatkę z pianą?
Ha.
Ale jak ją użyjesz? Ja też nie rozumiem, Gary.
Wata. Ho ho ho.
Aha! Chcesz zablokować końcówkę odkurzacza? To bardzo mądre, ale musisz się pospieszyć, Tom. Odkurzacz wymyka się spod kontroli. Nie trafiłeś, ale spróbuj jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę. O, co za ulga, Gary, prawda? Ale narobiliśmy bałaganu.
Ma badada. Uh-huh.
To była dla nas niezła nauczka. Całe szczęście, doprowadziliśmy to miejsce do porządku.
Ha ha.
Tom, bawisz się w nurkowanie?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Huh? Uh-huh.
Hej, Ben, cześć, Jerry.
Heyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Jerry bierze udział w drużynowym wyścigu. Chce, żeby Ben był jego partnerem.
Mm-hmm.
Tom, czy mógłbyś coś zrobić, żeby wygrali ten wyścig?
Mm. Huh. Hmm. Hey, hey.
Dzisiejszym wynalazkiem jest pistolet na klej. Zgadza się. Tom sklei was razem, dzięki czemu będziecie jechać tak szybko jak Jerry.
Mhm.
Okej, jedźmy się teraz ścigać. Do biegu gotowi, start! Nasi przyjaciele prowadzą. Tom, to był taki świetny pomysł. Chłopaki, chłopaki, przestańcie. Musicie razem jechać w jednym kierunku. O nie, tak dobrze wam szło. Nie mogę w to uwierzyć. Oni dalej się kłócą.
Mm. Ah.
Tom, szybko musisz coś zrobić. Chłopaki, zatrzymajcie się. Zaraz będzie jakiś wypadek.
Ah.
Biedny Jerry jest zawiedziony. Przegrali taki ważny wyścig. Tom, proszę, uwolnij ich od siebie.
Mhm. Uh-huh. <laughs>
Czemu jesteście tacy smutni, chłopaki? Jerry, chcesz iść na lody do kawiarni? A ty, Ben, chcesz wracać na swoje pole do pracy? Cóż, nigdzie nie pojedziecie, dopóki ktoś was nie rozłączy. Tylko teraz się nie ruszajcie.
He he.
Nareszcie jesteście wolni.
Mhm.
Dobra robota, Tom. Twój wynalazek wszystko naprawił.
He he he.
Teraz chyba wszyscy zasługujemy na te lody. Smacznego, moi przyjaciele! Haha, Jerry! Tom przykleił twojego loda do stołu! Ha, ha, ha!